Wystawa Odcinanie czasoprzestrzeni Józefa Krzysztofa Oraczewskiego to bardzo ważna wystawa w jego twórczości, gdyż otwiera i jednocześnie zamyka jakiś cykl w jego działalności artystycznej. Odcinanie czasoprzestrzeni początkuje cykl spotkań ze sztuką, w którym ta sztuka ma szansę zatrzymać się na dłużej. Mamy nadzieję, że tworzymy takie miejsce na mapie Warszawy i miejmy nadzieję świata, w którym sztuka ma szansę przemówić własnym głosem, w ciszy, w zadumie, we własnym rytmie, tak by nie była spychana na margines wydarzeń codziennych, które, jak wiemy, są domeną gazet, TikToka czy bardzo popularnych teraz mediów społecznościowych.
Odcinanie czasoprzestrzeni to jest tytuł specjalny, z którym nosiłem się przez, no, drobiazg, czterdzieści lat. A może i więcej. I postanowiłem go wykorzystać w sytuacji, kiedy odcinam to, co było moim dorobkiem, to, co było moim przemyśleniem, to, co było tym, w co angażowałem całą moją, całą moją siłę artystyczną. I to odcięcie nie polega na zaniechaniu tego, co w przeszłości. Polega przede wszystkim na tym, że zdaję sobie sprawę z tego, czy zbudowałem już fundament, czy jeszcze nie. I wydaje mi się, że ten fundament udało mi się zbudować. I dlatego szukałem jakiegoś symbolu, który będzie mógł ten fundament pokazać w przestrzeni czasowej. I ta przestrzeń okazała się czymś, do czego przygotowywałem się przez całe lata. Nigdy nie wystawiłem na sprzedaż dwóch obrazów, które uznałem za początek mojej działalności. Te obrazy są na tej wystawie. I te obrazy były malowane na studiach jeszcze. Podczas pleneru akademickiego w, na plenerze w Skokach pod Poznaniem. Kiedy zdałem sobie sprawę z tego, że przyszedł czas i kiedy <laughs> zaczynam się czuć dojrzałym artystą, to uznałem, że trzeba zaznaczyć ten moment. Ten moment, który jest momentem przeżycia, który jest momentem pewnej relacji, która powoduje, że artysta jest artystą.
I wtedy, wtedy przyszedł mi do głowy pomysł zrobienia tego teraz.
Krzysztof przekazuje nam niewerbalnie, w sposób artystyczny bardzo ważne treści. Odcinanie czasoprzestrzeni to jest taki proces, którego możemy doświadczyć, my też, artyści również, który polega na tym, że czasoprzestrzeni absolutnej nadajemy własny, osobisty wymiar. To my tworzymy naszą przestrzeń naszymi decyzjami, naszymi definicjami, te, tym jak postrzegamy świat, jak definiujemy różne wydarzenia w naszym życiu. Bardzo istotną częścią wystawy, takim punktem charakterystycznym są pale przyniesione z ogrodu artysty, które w tym ogrodzie przeleżały chyba trzydzieści lat, o ile się nie mylę, a może nawet więcej. To były pale, które miały mieć ogromne znaczenie w jego budowie jego domu. Jak widać, nie znalazły się w konstrukcji domu, ale w konstrukcji jego artystycznego przekazu, w konstrukcji jego przestrzeni artystycznej, gdyż to symbolizuje jego czasoprzestrzeń odciętą, odciętą od punktu wyjścia, czyli od początków jego twórczości do teraz, kiedy rozpoczynamy tak naprawdę prawdziwy okres rozkwitu <laughs> naszej twórczości.
Treści, które są tu zawarte, to właściwie element życia. Wszystkie zadania, które ma artysta do spełnienia w swoim życiu, muszą być pokazane jako pewien element przeciwstawności, pomocy w różnego rodzaju realizacjach, ale często ta przeciwstawność jest elementem uzupełniającym i budującym. Czasami poprzez pewien konflikt budujemy nową wartość, a tu tym konfliktem nie jest nic negatywnego. To są pale, które są na wodzie. Z jednej strony płaszczyzna wody, która jest w ruchu, ale stabilna, zawsze pozioma, i pale pionowe, które stanowią coś, co jest absolutnie niezniszczalną częścią rzeczywistości. Tak samo z człowiekiem. Z jednej strony jest to wszystko, co nas otacza i co czasami poprzez ciężkie fale próbuje nas zmyć, i z drugiej strony są te pale stojące jak człowiek, no, który ma swoją niezawisłość, który ma swoją siłę, który stoi we właściwym miejscu.
Pale są odcięte i zabandażowane, pomalowane niebieską farbą, która symbolizuje wieczność. Czasoprzestrzeń zabliźnia się wtedy, kiedy nadajemy jej wymiar absolutny. Jeżeli coś się kończy, życie się kończy, czas nasz się kończy, nasza czasoprzestrzeń przemija, to mamy nadzieję, że ona trwa dalej w jakimś innym wymiarze.
Zapraszam Państwa serdecznie na wystawę do Galerii Orac na ulicy Nowolipki dwadzieścia siedem.